W dzisiejszym odcinku wpłacam 10 zł za każdy kraj, którego nie zgadnę w GeoGuessrze. Oczywiście bez możliwości poruszania się. I ogólnie myślę, żeby zrobić taką stałą serię z tego, że podejmuję się jakiś challenge i jeżeli nie dam rady, to wpłacam jakąś kwotę na cel charytatywny. Jeżeli macie jakiś pomysł na challenge, to piszcie w komentarzu. Pamiętajcie natomiast, że odcinki są codziennie, dlatego warto subskrybować kanał wraz z opcją dzwoneczka i wszystko, aby powiadomienie o odcinkach dostawać, bo są codziennie, ale nie o regulaminowej porze. No ale przede wszystkim doceniacie moją twórczość i pozwalacie mi się rozwijać. A ja już bez gadania zapraszam was na odcinek. W gruncie rzeczy założenie tego odcinka jest mega proste, ponieważ jest to mapka Diverse World, czyli ta zróżnicowana, nie możemy się ruszać i mam tutaj 50 krajów łącznie i za każdy, który nie zgadnę, wpłacam po 10 zł na cel charytatywny. Zobaczymy, jak mi pójdzie, będzie to nagrywane longiem, tak żeby nikt mi tutaj nie zarzucił żadnej fuszerki. Także zaczynajmy. Pierwszy kraj w tym zestawieniu, który to będzie, i jest to rzecz jasna Australia. Dlaczego wiem, że jest to Australia? Ponieważ przede wszystkim te widoki, no mocno australijski tutaj klimat, ale przede wszystkim słupki drogowe, które należą tylko i wyłącznie do Australii, więc w tym przypadku jeszcze będzie dobrze. Tutaj dodatkowo znak give way. W przypadku takim, jeżeli jest tu czarny napis, to jest to Australia. W momencie, w którym byłby czerwony, byłaby to Nowa Zelandia. Taka ciekawostka dla nowych graczy. Cyk, Australia, mamy pierwszy kraj zgadnięty jak najbardziej. Ja tego nie będę tutaj resetował, będziecie cały czas widzieć strika, tak aż dojedziemy do 50, a po prostu będę zapisywał każdy kraj, który nie zgadłem. No i tutaj również nie przyjdzie jeszcze moment, w którym nie zgadnę, ponieważ jesteśmy w Tunezji. Dlaczego w Tunezji? Ponieważ jest taki typowy znak stopu w tym kraju. Chociaż czy to jest na pewno Tunezja, a nie... Ha. Nie, no jest to Tunezja, jest to Tunezja moim zdaniem, bo jeszcze się przez chwilę przestraszyłem, że nie, jest tu nawet napisane Tunis, czyli stolica, że Jordania, ale nie, no to czyli jesteśmy gdzieś tutaj w ogóle, no. Byliśmy bliżej północy, ale kolejny kraj mamy zgadnięty i mamy ruletkę. To jest dla mnie ruletka, bo to są albo Stany Zjednoczone, albo Kanada. No i teraz muszę dobrze wytypować, bo może już będzie pierwsza dyszka za nami. Czy to bardziej mi pasuje na Kanadę czy Stany Zjednoczone? Powiem wam szczerze i uczciwie. Nie wiem, co by tu bardziej powiedzieć, czy Stany, czy Kanada. Chyba bardziej czuję Stany, ale nie zdziwię się, jak to jest gdzieś, nie wiem, na przykład Quebec albo Ontario. Ale daję Stany Zjednoczone? Nie, to były Stany Zjednoczone, więc git. Jeszcze tutaj nam idzie dobrze i okej. To może być całkiem ciekawy kraj. Tych słupków drogowych zbytnio nie kojarzę. Oczywiście jesteśmy na południu, czyli jest to północna hemisfera. To może być Macedonia Północna. Jeszcze jak patrz, ale nie, czekajcie, o z czymś takim znakiem? Może Portugalia w sumie. Bo powiem wam, że taki znak widziałem w Hiszpanii na 1 000 000% i widziałem we Francji, ale Hiszpanią to nie jest, chyba są inne słupki drogowe w Hiszpanii. Są takie bardziej pomarańczowe, one są tutaj czerwone. Więc to może być Portugalia w sumie.
No bo chyba Północna Macedonia nie, to była moja pierwsza myśl, Północna Macedonia. Może jest to Północna Macedonia. Okej, pierwszy przykład, z którym mam giga problemy. Ale to nie wygląda jak... Ale z drugiej... No takie słupki mogą chyba być w Macedonii. A ten znak, nie, wiecie co, pierwsza myśl. A jak to będzie... Portugalia, to będzie trochę smutne. Zobaczmy. Nie, jest to Macedonia Północna. Tak jest. Piękny strzał. Piękny strzał. O, w międzyczasie tylko Sport zostawił suba. Pozdrawiam cię, wariacie. Dobra, mniejsza z tym. Mamy teraz duże miasto, co wcale nie musi być łatwiejsze. Poliklinkia Dentare UEO. Czy to jest Turcja? Nie. Anastazja. Sprint Travel and Tours. Ja myślałem, że to jest szczerze Turcja w pierwszej chwili. Kurczę, te blachy też mogą troszeczkę wyglądać jak tureckie, ale chyba nie jest to Turcja w takim razie. Nie byłoby więcej tureckich napisów. Okej, nie wiem co to jest na ten moment. Lule Anastazja. Czemu nie ma żadnych tureckich? To nie jest Turcja? Jeżeli to nie jest Turcja, to mi tutaj za dużo rzeczy nie przychodzi do głowy. Może jakaś... Nie no, Serbia raczej nie. Może Serbia, może Chorwacja? Nie wiem, albo Rumunia. Może Rumunia to być. O, może gdzieś w Rumunii. Kurde, ta Rumunia mi się coraz bardziej podoba. Też są blachy europejskie, tylko z tej i z tej są niebieskie, jakby. Chyba w Turcji coś takiego było. Dobra, daję tu Turcję, znowu pierwsza myśl, ale tutaj nie czuję tego. Nie, Albania. Okej, pierwsza dycha stracona. Także no ciężki przykład, bardzo ciężki, więc tutaj nie ma co narzekać. Bibliotek. I tutaj przede wszystkim duża podpowiedź, że jest to Dania, ponieważ jest końcówka wej, co tam w tym języku oznacza właśnie ulica bądź droga. Nie pamiętam, w każdym bądź razie to świadczy o tym, że jesteśmy w Danii, więc tutaj mamy przykład dobrze zrobiony. Motorcycle. Ok, czy to jest po prostu Australia? To jest po prostu Australia. Tutaj nie będę myślał. Cyk, druga strona, ale to wciąż Australią jest. Kolejny kraj to jest, moi drodzy, Sri Lanka. Jest skrypt Sri Lanki. Tutaj ten język też taki typowy używany w tym kraju. Tak, to będzie Sri Lanka moim zdaniem. Kolombo raczej nie, może gdzieś te tereny. Nie, były bardziej te, ale dobra, no jest to wciąż dobry strzał, Sri Lanka. To jest Korea Południowa, to jest język typowo, w sensie język, no, napisy typowo używane w Korei Południowej, jak widzicie tutaj dużo takich O jakby, widzicie, to wygląda totalnie jak literki O i to właśnie jest typowe dla Korei, dodatkowo taki oto znak na słupach, który nie idzie do końca, gdyby szedł do końca, to byłby to Tajwan, plus czarne auto, bardzo popularne w południowej Korei, tutaj nas nic nie zaskoczy, cyk, klikamy południową Koreę i rzecz jasna mamy dobrze rozwiązany przykład. Polska, nie? Gdybym miał coś strzelać tutaj od razu, to Polska.
To musi być biblioteka, cyk. Nie wiem, co to za miasto, ale to jest na miliard procent. Nie, to było tak czuć Polskę. Dodatkowo nie wiem, czy kiedyś zwróciliście uwagę, ale ten znak jest chyba też unikatowy, bo w innych krajach Polski trochę inaczej. To były Suwałki. Dobra, 10 krajów, póki co tylko raz się wykrzaczyłem, więc myślę, że jest całkiem dobrze. Jest flaga Stanów, bo już się chciałem rozmieniać na drobne. No dobra, no to Stany Zjednoczone. Tak jest, cyk. Chciałem się rozmieniać na drobne, czy to Stany, czy to oczywiście Kanada. Tutaj to jest Malta, ponieważ jest ruch lewostronny, co zresztą teraz dobrze widać, i są blachy maltańskie. One się troszeczkę różnią od tych europejskich. Tutaj jakby mają taką część niebieską, a tutaj mają białe. To jest milion procent Malta, więc tutaj nas to nie uwali. Tak samo jak nas nie uwali Australia w tym przypadku. Znowu te typowe widoki australijskie, słupki drogowe Australii. Także cyk, to była północna Australia, ale mniejsza z tym. Okej, czyżby to... Nie, to nie jest ciężki przykład. Dlaczego? Ponieważ są słupki, które należą do Korei Południowej. Jest czarne auto, tak jak wam wspominałem, to też słupki koreańskie. Zielone blachy też występują w Korei. Nie wiem dokładnie kiedy, ale też występują często. Więc cyk, Korea Południowa, cyk, tutaj blisko północnej, ale wciąż. O, proszę bardzo. I tutaj jest to Tajwan. Dlaczego jest Tajwan? Bo widzicie, ten znak, który był w Korei, o którym mówiłem, w tym momencie idzie do końca. Nie jest tak jakby, o, tutaj jest lepszy przykład. On idzie do końca, a w Korei natomiast na przykład byłoby tutaj już urwany. Co oznacza Tajwan? To jest specyficzne dla tego kraju, więc cyk, mamy Tajwan, 15 krajów, wciąż jedna pomyłka. Więc okej, na razie mi się, że tak powiem, los szczęśliwie mnie traktuje, tak samo jak traktuje mnie też teraz, bo jest to oczywiście N-word, ale nie taki N-word, za jaki byłby ban na Twitchu, ponieważ jest to Nigeria i to, no tutaj nie ma co gadać, po prostu klikam Nigerię i jestem w dobrym kraju. To natomiast jest Nowa Zelandia. Dlaczego Nowa Zelandia? Ponieważ te słupki drogowe też są unikatowe dla Nowej Zelandii, ale też widać tutaj ruch lewostronny, kamera czwartej generacji, mamy słońce na północy, tak jak wskazuje kompas, jesteśmy na południowej hemisferze, wszystko się zgadza. Tak myślałem właśnie, że to południowa Nowa Zelandia, ale to nieistotne w tym przypadku. No i jest ciekawie, myślę, że teraz, ponieważ tutaj czuję wywalenie się. Czekajcie, gdzie jest słońce? Jest tutaj, czyli byśmy byli jakby bardziej na południu, czyli północna hemisfera. Albo to są Stany, albo Kanada. Jeszcze pomyślałem przez chwilę o Afryce, ale nie, to chyba nie jest. Chociaż takie są troszeczkę klimaty afrykańskie. Okej, bardzo ciekawie to wygląda. Ale tutaj strzelałbym raczej w Kanadę. Ale to może być wałka. Nie wiem, czemu czuję Afrykę cały czas. Kurde, to na pewno nie jest Afryka, jest strasznie ciężko określić słońce. No, dobra, daję Kanadę. Nie, jest to Kanada, nice. To już było w Yukonie? Chyba tak, chyba to już był Yukon, więc dobrze. Mamy kolejny przykład zrobiony.
Okej, to jest ciekawy przykład. Wydaje mi się, że te słupy należą do Brazylii. Tak, to chyba były słupy brazylijskie, te słupy, chyba tak, zobaczmy, czy się pomyliłem, bo mogłem się pomylić. Nie, to jest na granicy z Urugwajem i Argentyną, ale wciąż jest to Brazylia, więc się nie pomyliłem. I to jest Afryka. Wydaje mi się, że o takie drogi, w sensie linie ciągłe z czymś takim w środku, to jest Afryka. Czy tutaj będę w stanie określić też tak, kurde, nie widać tego słońca, gdzie jest dokładnie. Ale tu pierwsza myśl RPA, zobaczmy, jak nie, to trudno. Nie, jest to RPA. Git, 20 kraj, wciąż tylko jeden błąd, więc na razie idziemy jak burza. I czy będziemy szli dalej? Simply Grow Together. Adama Traore. Okej. To pierwszą myśl miałem, w ogóle wiecie co tutaj miałem za pierwszą myśl? Urugwaj, ale to... Kurde, chociaż to trochę jak Urugwaj wygląda, ale w Urugwaju to byłby... Też są takie żółte, albo Argentyna. Nie, to, ale z językiem angielskim? To Stany Zjednoczone gdzieś. Chyba tak. Chyba Stany po prostu. Bo w Urugwaju, chociaż to na takiej reklamie mogłoby być w Urugwaju, ale po angielsku mimo wszystko. Kurde, nie wiem. Czuję tutaj szczerze ten trochę Urugwaj. Też te widoki nie są aż to, ale to... Dobra, wiecie co, pierwsza myśl Stany, ale za bardzo mi będzie ten Urugwaj siedział. Daję Urugwaj. Nie, Argentyna po prostu, czyli jednak, okej. Argentyna to była. No dobra, nie jestem aż tak zły na siebie, ale drugi błąd w tej oto serii jest zaliczany. I czy będzie trzeci? Może być. Może być trzeci, bo to też są tereny teraz strasznie niefajne. Nie, wydaje mi się, że z czymś takim to może być albo Boliwia, albo Peru. Ale nie, czekajcie, z tym słupem drogowym, kurde, one też są specyficzne, to nie są brazylijskie. To może być Chile, jak tak myślę. No, wydaje mi się, że takie słupy były w Chile, ale to już na fantazji. Jest Chile, nice. Nice, nice, nice. No i znowu Stany Zjednoczone czy Kanada? Tak mi się wydaje. Czekajcie, gdzie jest słońce? Już tym razem jest zdecydowanie na południu, więc jesteśmy na północy. Nie, imo Stany, nie Kanada. Tak jest, Stany Zjednoczone, więc bardzo ładnie. Okej. Kurczę, to już ciekawy aż tak nie jest. Kontrato. To może być szczerze Brazylia, Kolumbia, Ekwador, Meksyk. Tak myślę, ale które bardziej mi przychodzi do głowy?
O, chyba z tymi widokami Kolumbia. Ale nie zdziwię się, jak to będzie coś innego. Daję tą Kolumbię. Nice! Była to Kolumbia. No walnąłem całkowicie w Bogotę, więc to było głupie. Ale nieistotne. Tutaj jest ruch lewostronny, biało-czarne. To jest chyba Malezja. Może być Malezja, no. Czy Tajlandia? Nie, pierwsza myśl Malezja moja. Czy to jest Malezja? Tak, Malezja wciąż. Dobra, mamy 25 krajów. To był drugi bądź trzeci błąd, tak? Chyba drugi. Chyba to był drugi do tej pory błąd, bo raz się wywaliłem na Albanii i raz się wywaliłem na Urugwaju. Chyba tylko tyle. No nieistotne. Póki co później sobie sprawdzę. Kolejny kraj jest ciężki. Jest ciężki. Przychodzi mi na myśl znowu Ameryka Południowa. Nie, no raczej to jest Ameryka Południowa. Też ten znak typowy dla Ameryki Południowej. Ale jaki to teraz kraj w Ameryce Południowej? Z czymś takim. To może być Boliwia, może być Chile, Argentyna. Nie wiem, znowu bym powiedział Argentyna, ale tutaj boję się jakiegoś Peru, Chile. No, ale Argentyna, pierwsza myśl. Urugwaj, teraz był Urugwaj. Kurde, no jak się minąłem z tymi ach. No trudno, bywają błędy. To w takim razie był trzeci błąd. Dobrze, to jest chyba Rosja, jak się nie mylę. Chociaż kurde, nie wiem. Szkoda, że tego znaku nie widzimy. Czy to jest na pewno Rosja? Wydaje mi się, że tak. Kurde, ale te znaki nie są jakby rosyjskie. Czy to... Bo taki też był na Łotwie, ale tu Łotwy nie czuję za grosz. Czy to jest po prostu Rosja? Czy to jest coś innego kompletnie? Słońce jest na południu, czy jesteśmy na północnej chemii? Dobra, daję Rosję. Tak, tutaj, patrzcie jaki sam koniec, ale wciąż Rosja. No właśnie, trochę rzeczy mi nie pasowało. To jest język turecki, więc tutaj nie ma się co nawet no, gadać. Lecimy dalej. Okej. Kolejny kraj, który przynosi nam problemy. Czy będzie on zgadnięty dobrze? Wygląda to jak Tajlandia, wygląda jak Filipiny. Czy oni jadą prawą stroną? Jeżeli jadą prawą stroną, czyli my jedziemy z prawej i oni jadą z prawej. Czyli w Tajlandia by odchodziła, odchodziłaby Malezja, zostawałyby Filipiny, może gdzieś też takie Kolumbia, ale chyba nie. Albo Kambodża, ale nie, tu Filipiny szczerze czuję. Zobaczmy, czy to są Filipiny? Kambodża! Jezu, jaki teraz pech! No dobra, to jest czwarty kraj niezgadnięty. Okej, ale no kurczę, właśnie albo Kambodża, albo Filipiny. No dobra, nieistotne, to są Niemcy za to. Klikamy w Berlin. Tak, to był Berlin w ogóle. Dobra, 30 krajów, no i teraz zaczyna iść nam coraz gorzej, ponieważ to jest chyba Turcja już na pierwszy rzut, o chociaż. Nie, to jest Turcja, też takie typ. Tak, to jest Turcja. Więc tutaj nie będziemy mieli problemu. Cyk, klikamy w Turcję, jest to kraj zgadnięty. I znowu, ej, nie byłem tu przed chwilą? Nie, to jest...
Czuję się tak samo, ale to chyba nie jest. To jest znowu... Ej, dosłownie nie, bo tutaj nie ma tego dziecka, to jest inne miejsce, ale wygląda prawie tak samo. Ale czy to są Filipiny? A może znowu Kambodża? Dawać Kambodżę? Balls or not balls? Dawać Kambodżę czy nie? Nie wiem, nie czuję jakoś za bardzo. Te słupki nic mi nie mówią. Nie, nie czuję tu Kambodży, jak mam być z wami szczery. Ale no jest, znowu wygląda... Dobra, daję, ale jak to są Filipiny, to będzie to smutne. Jest Kambodża! Ej, dosłownie mam wrażenie, że byłem w tym samym miejscu, no nie? Może mi się wydaje. Dobra, no i teraz dla odmiany mamy... Ale nie, to jest chyba dla Stanów Zjednoczonych. Tak, bo chyba tak to byłoby... Tak, to są Stany moim zdaniem. Tak jest, cyk. Mamy Stany, więc git. To natomiast jest... Czyżby Argentyna? Słońce jest na północ bardziej, więc to by pasowało do Argentyny. Urugwaj raczej nie, dam Argentynę po prostu. Jest Argentyna, dobra. Mamy kolejny kraj zgadnięty. To wygląda jak Rosja, taka z miejsca, chociaż... Oj, chyba w Rosji tego nie ma. A może jest, tylko nie pamiętam. Nie, chyba to jest Rosja. A może Serbia jakaś? Kurde. Wiecie co, ten znak... Ktoś mi kiedyś mówił metę, jeżeli chodzi o tutaj przystanki autobusowe. Jeżeli było 5 tych, to chyba była Łotwa, jak były 4, to była Litwa. Nie, nie chcę teraz wprowadzać w błąd, coś takiego było. A tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli Litwa jakby, ale nie wiem, czy w Rosji też to działa. Chyba byłyby inne słupki w Litwie drogowe. Dawaj tą Rosję, którą czuję od początku. Tak, to Rosja po prostu. Dobra, git. 35 krajów i chyba 4 do tej pory niezgadnięte, tak? Tak mi się wydaje. Czy będzie kolejny? Jak w kolorach Rumunii tutaj, ale to nie, to jest raczej Bułgaria. No, taki biedny teren Bułgarii, wydaje mi się. Tak jest, Bułgaria, cyk, kolejny kraj zgadnięty. Czyżby znowu? Nie, chyba. Czy to jest Argentyna? Może być Argentyna. Bo raczej nie ten Urugwaj. Jest słońce na północ, czy jesteśmy na południowej? No nie, to nie jest moim zdaniem Urugwaj. Blisko, ale wciąż nie jest Urugwaj, tu była Argentyna i mamy dobry strzał. To jest Australia z miejsca, bym powiedział. To nawet jeżeli źle, to trudno. Nie, dobrze, tutaj czułem z miejsca Australię. I to jest ciekawy przykład, bo jesteśmy w Skandynawii. Waksten. Kurde, muszę się kiedyś nauczyć tego języka skandynawskiego, w sensie jak odróżniać poszczególne kraje. To jest albo Szwecja, albo Finlandia na ten moment. Ale chyba bardziej Finlandię bym powiedział. To może być Szwecja. Kurde, może teraz bardziej Szwecja mi tutaj w sumie. Szwecja czy Finlandia?
Ha, Szwecja czy Finlandia? Oto jest pytanie, moi drodzy. Absolutnie nie wiem, którą rzecz wybrać. Dobra, dawaj. Nie wiem, pierwsza myśl Finlandia, ale tu czuję Szwecję, nie wiem czemu. Jest Szwecja, no czemuś nie wiem. Nie posłucham nigdy siebie, widzowie. Jestem też dobry agent. No dobra, to już chyba był piąty kraj. Dobra, zresztą później ocenię. A, ja jestem czasem zły na siebie. Flaga Jordanii to jest, nie Emiratów. Nie, chyba nie. To jest Alsi, czy może Emiratów? Kurde. Nie, chyba to jest Jordanii. Tak, bym powiedział, że to jest Jordanii. Taka jest moja... No nie, Dubaj, kurde! Mogłem się przyjrzeć, ależ teraz, widzowie, kompromitacja Mexa. No dobra. No dobra, ajajaj. Strasznie daje ciała. Ho. I teraz przykład nie jest prosty, bo jest to moim zdaniem albo Eswatini, albo RPA. Jest ruch lewostronny. Czy to jest bardziej Swaziland, czy Republika Południowej? Nie, bardziej czuję RPA po prostu. Daję RPA. Jest RPA, dobrze. Cyk, mamy kolejny kraj. Ej! Kojarzę, miałem kiedyś tą mapę na streamie, zapraszam zresztą na Twitcha. Macie link w opisie, zachęcam do followowania, bo są tam czasem. To był streak, który robiłem z widzami i chyba przerwał mi 50. streak, który robiliśmy. Daliśmy w Ekwador i to była albo Brazylia, albo Meksyk. Długo kombinowaliśmy. To był chyba wtedy Meksyk. Tak jest, tak jest. Teraz już nie popełniłem tego błędu. Ale jaja, że jeszcze na tą mapkę trafiłem. Dobrze, co my tu mamy teraz? Teraz mamy ruch lewostronny. Tutaj chyba widocznie, widocznie. Więc bym powiedział chyba Indonezję niż Malezję na ten moment. Czy coś mi tu jeszcze może bardziej podpowiedzieć? Nie, chyba nie. Daję Indonezję. Kurde, Malezja, aj. Ale unlucky, no. Dobra, tutaj jest napis Berhenti, zamiast stopu to jest już Malezja na bank. Tak jest, te tereny Malezji, ależ tam dałem ciałka, strasznie. Dobra, to są słupki Nowej Zelandii, to jak już wam wspominałem. Dobrze, mamy ostatnie 5 krajów. Ostatnie 5 krajów, więc już aż takiej kompromitacji nie mogę dowalić. I wiecie, co jest najlepsze? Znowu miałem tą lokację wtedy podczas tamtego streaka. Tą samą, ale tą wtedy zgadłem. To jest Kolumbia i to była północna Kolumbia, gdzieś tu. Tak jest, północna Kolumbia, ale jaja, co ja trafiam teraz? No dobra, trochę mi się poszczęściło. To jest chyba Rosja. Z takimi słupkami drogowymi, z tymi wszystkimi znacznikami. Wydaje mi się, że to jest po prostu Rosja. Tak jest, jest to Rosja.
Dobra. Czyżby znowu? Nie. Nie, nie, to już Rosją nie jest. To może być Zuna. Streczy. Czy to są... Okej. Mimo doprawni obsluchy. Czechy czy Słowacja? Bardzo ciężki kraj do odróżnienia. Czechy i Słowacja jest... Ale nie, wydaje mi się, że na Słowacji był inny znak, bo ktoś mi kiedyś mówił, dawać te Czechy. Dobrze, Czechy, nice. Nice, nice, nice. I to jest chyba Tunezja. Tak, to będzie Tunezja po widokach tych. Tak jest. I ostatni kraj to jest... Ciekawy przykład na sam koniec. Centre, język hiszpański. Z takimi słupkami język hiszpański? Nie. Czy to jest Australia po prostu? Information Sales, okej. Okej, to jest Australia po prostu. Cyk, my tego streaka kończymy. Blackridge zasubował jeszcze, pozdrawiam ciebie, masz fartę, jesteś na odcinku. 50 krajów, a ile dokładnie nie zgadłem? Nie zgadłem dokładnie 6 krajów, także 60 zł leci na cel charytatywny. Myślę, że jest to całkiem niezła skuteczność na 50 krajów, 44 trafione. Myślę, że jest progres. Udało mi się znaleźć jakąś zbiórkę, oczywiście teraz wpłacam, link macie do niej w opisie, jeżeli chcecie również wspomóc. I udało się wpłacić, dziękujemy bardzo, zobacz swoją wpłatę, żeby tutaj nie było. Geomexi widzowie, jeżeli jesteś subskrybentem kanału, to dajmy na to, że to też jest od ciebie, bo pamiętajcie, że po prostu razem to tworzymy. I dzięki za dziś, do usłyszenia już jutro.